Witam, jestem Majros i dzisiaj zagramy sobie w Bloonsy z kremówkotronem.
No dzień dobry.
No, jak widać, my w grę graliśmy. I co? Zagramy sobie na wysokim, yy, na mapie kubizm. Więc zaczynamy. Trzeba zacząć taktycznie. Faktycznie, taktycznie. O, ja go rzucę tu. I taką obronę.
Hmm.
Co? Hmm?
Ja się w sumie teraz zastanawiam.
No.
Do czego są jeszcze piąte tiery?
Ale w czym?
E, To znaczy szóste.
A.
Bo w sumie tak do tych, mm, do jeszcze możliwości patrzenia tych paragonów brakuje mi tylko chyba ninży i inżyniera. A tak to to
Mm, a w inżynierze jest paragon?
jest. A tak to od zwykłej małpki z rzutkami mam, pokazane poziomy.
Poczekaj. A faktycznie.
U małpki z bumerangami też mam, u małpki pirata też, u małpki samolota też, u małpki ninja nie, bo mi się nie chce go stawiać. I u małpki inżyniera też nie jest odblokowany.
No ok.
Przynajmniej u mnie.
Czyli rzucasz tutaj pana inżyniera.
Znaczy w sumie żadnego jakby szóstego paragonu nie mam, ale no. Mogę po prostu zobaczyć, ile kosztuje i ile expa, i ile expa kosztuje.
No. Dobra, niech on se expi.
A kto to przyszedł?
No. Pan Benjamin widzę, ukryty pod ustawieniami.
To jest tradycja, no.
No, no oczywiście.
Gdzie się da, on ucieka.
No okej.
Dobra, niech będzie to.
Pod dwa pistolety idziesz.
Nie, idę pod pułapkę.
A.
Y,
No, co, y, y, chodzenie pod pułapkę daje to, daje zdobycie tego, dwóch pistoletów.
No. A ile na przykład masz tej no, y, expa w rzutkowej małpce?
E, w której?
Podstawowej.
E, podstawowej.
Z rzutkami.
E, mam siedemnaście tysięcy wolnego expa, jeżeli o to ci chodzi.
A ja dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
A u ninży mam e, pięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy.
No ja mam dziewięć tysięcy i tylko jeden piąty tier.
Dobrze, me lecą metalowe, ale Gluganer je rozpuszcza taktycznie. O!
Kradniemy.
Fajno. I co, teraz już nic nie przejdzie. Gra wygrana?
Przejdzie. W sumie może przydałaby się jakaś obrona, bo nie mamy nic na Moaba.
A on zbiera same balony małe.
Mhm. Bo jest pułapka X X E, X X X L.
I co, gra już y, małe balony nie przejdą?
Przejdą. Chyba. Być może.
Nie, no co to za gra z takim czymś? O.
To w sumie twoja Sauda tam bije mieczami, ale nic nie robi.
No tak, bo wziąłeś jakąś pułapkę, walłeś.
A mogę ją dać jeszcze dalej.
Ty, poczekaj, bo e, nic nie będzie dla widza.
Dobra, masz. O. Masz i się ciesz.
Dobra, to postawię to.
Ja postawię... To.
No, czyli tak samo.
Nie.
A. Ja idę pod ten, pod dół. A czemu sprzedałeś?
Bo poszedłem pod upgrade. Bo chcę, żeby widział kawo.
A.
Niepotrzebne mi jest, żeby tam... Żeby miał wyśrodkowaną ścieżkę lotu. I że tak powiem, piąty tier strzela dużo rzutek.
Dobra.
Bedo wszystkie czwarte tiery od inżyniera.
Okej. Dobra, ja bym chciał zrobić coś takiego na przykład i dać tutaj pod camo detection.
Ale wiesz, co robi pianka czyszcząca?
A no tak. Dobra, trudno już.
To znaczy, to znaczy na małpie biuro wywiadu jeszcze powoduje, że wszystkie małpki w zasięgu mogą niszczyć każdy typ balonu.
Zapomniałem.
Więc być może sprawa jeszcze nie stracona, ale no.
Ulepszę pod wszystko, co mogę.
Dobra, teraz który z bardziej to nie tańszy?
Dobra, teraz rzucę sobie taką normalną małpkę. Ile tutaj twoje ma zasięgu, to rzucę ją gdzieś tu. W tłum.
trzy tysiące expa dopiero wbite. W środkowej małpce jakby. Co z tego, że ma tylko dwa tysiące przebić, ale ona jest od początku. Tych,
O, poziom wyżej.
od tych pięćdziesięciu ośmiu rund ona tu stoi. Ma do, dopiero zdobyte są trzy tysiące expa w tym momencie pięć.
Zaraz moja, zaraz moja małpka rzutkowa będzie miała więcej zbić od twojej.
No tak, ona to jest po to, żeby, nie wiem, exp leciał.
Broniła na początku. Albo coś.
No jakby był mistrz kuszy, to miałaby tam zasięg nawet spory, ale no, nie chce mi się go stawiać.
No.
No i wszystkie czwarte tiery od inżyniera.
Dobra, bo Sauda jest za szybka teraz.
I za szybko. Nie ma czegoś takiego.
Widzisz, jak ona strze-, y, ciacha?
Ale słowo za szybka nie pasuje, bo nie ma czegoś takiego w tej grze, że za szybkie.
Ty. No co teraz? No oczywiście, że jego. A nie, w sumie to... Nie. Ten sk-, ten sk-, sklejec.
Sklejec.
Ten sklejowy trochę mało robi.
Zaraz, by, bo on dopiero ma trzeci poziom. O, i teraz ma czwarty.
No wiem.
Sklejec klejowy.
No to jest klejec.
Teraz będzie robił więcej. A na, e, to dobrze.
Dostał upgrade'a.
A później będzie robił jeszcze więcej. Farma widzę. Ale fakty, postawienie farmy to nie jest aż głupi pomysł.
Bank. To i tak, że zostało tam dziesięć rund.
Ne. Ale weźmiemy free playa se. A po co byś, po co iść pod środek, czy po co?
Zależy, co chcesz jakby. Czy chce ci się jecha-, jeździć kursor, kursorem i zarabiać najwięcej, czyli pod górę?
Dlatego jadę pod dół.
Czy chce ci się, żeby po prostu automatycznie ci się robiła kasa, to pod dół. A jeżeli chcesz, żeby ci się automatycznie robiła kasa, ale musisz ją zbierać, to środek. Ja poszedłem pod bank, bo mam Benjamina.
O, i to mi się podoba. Dobra i lepsza produkcja. O dłuższe życie bananów mi się tu nie przyda jakaś.
Pożyczka, co z tego, że to jest słaby upgrade?
Pożyczka, bardzo słaby upgrade.
Wiem. Ale co tam? Wiem, że wieczne potępienie i te, i tak dalej, i tak dalej, ale no.
E, dobra, muszę...
Dobra.
E, chcę to, gdzie to wcisnąć?
Do Saudy.
Nie ma tu miejsca.
A co ty chcesz postawić?
Zaraz zobaczysz, jak znajdę miejsce.
Kloca?
<laughs> Poczekaj, bo ja... Co się stało? Ja, ja tu szukam miejsca idealnego.
Ile mi to daje? dziewięć koła.
Dobra, będzie tu.
Hm.
Co?
A kto za przyszedł?
No. Dobra, ma już kamowizję. A co z tego, bo i tak miał kamowizję, ale idę pod dół.
To znaczy, no pianka tam się ten przeterminowywuje, czy inne tego typu rzeczy, ale no.
No tak. Dobra, muszę go ten ulepszyć.
Dostał upgrade. Po to, żeby był on. Gość, który wybrał ścieżkę rozwoju pod kryty, przez to każdy strzał to jest kryt.
No.
A no, no chyba, że tak.
O, no i free playa.
Twoja Sauda miała podobną liczbę zbić do, do, do tego.
To poczekaj. Do?
Twoja Sauda zbiła tam sześćdziesiąt trzy tysiące, a mój inżynier na przykład sześćdziesiąt tysięcy.
No tak. Dobra, to wydaje mi się, że można wystartować dalszą rozgrywkę. Dobra.
A, już ma, mistrz kuszy się odpalił, już ma pięćdziesiąt tysięcy.
To dobrze, jak się odpalił.
dziesięć koła na rundę, to ja będę to wbijał przez miesiąc.
Jest mroczny rycerz.
A, czyli to był mroczny mistrz. No chyba, że tak. Legenda nocy, dwieście szesnaście tysięcy.
Legenda nocy? Faktycznie. To trochę drogo.
A co daje mi główny rynek w tej farmie?
No, jeżeli masz tych kupców, to oni dają, to znaczy, po pierwsze, zarabia tam zamiast dwudziestu to siedemdziesiąt, po drugie, jeżeli masz kupców, to kupcy zarabiają dziesięć procent więcej.
Hm. Dobra, to ja se pozbieram na widmo.
<clears throat> Ultra wzmacnia. Zastanawiam się. O. O, no chyba, że tak. W sumie jeszcze
Co no chyba, że tak.
nie, bo te szybkie leciały jakby.
No tak.
sześćdziesiąt kapki potrzebne ci jest.
Do czego?
<clears throat> A mi to...
A do... No ja po, na razie zbieram na widmo. E, przegrana? Czy jako... nie wiem.
No oczywiście, że nie. Mamy mistrza kuszy.
A. A ja, no tak, a ja jeszcze mam tutaj umiejętności, które mogę wykorzystać w sytuacji...
I masz strzelca klejowego.
Tak mam. A to wi- w sumie walnę strzelca klejowego, nie widmo. A później widmo będzie. Czy najpierw widmo, jak wolisz?
Może najpierw widmo.
Najpierw widmo. Okej.
A i pytanko, zrobić ultra wzmacniacza, czyli yy, no żeby po prostu miał lepsze boosty, czy zrobić na przykład yy, strażnik mistrz, czy na przykład podniebny rozpruwacz.
Nie wiem. Ja zaraz tutaj widmo będzie.
Hmm.
A dobra, zapomniałem, że on nie ma kamodetekcji. Eee, szybka wioseczka. Postawisz mu tą może wioseczkę?
Myślę, że podniebny rozpruwacz będzie dobrą opcją, z przyspieszeniem, ale rzut ile to?
Dobra, walnę mu wiochę. Dobra, już ma kamo.
Widzisz ile rzutek?
Tak widzę.
A. Albo mogłeś po prostu zamiast tego górnego upgrade'u mogłeś dać środkowe, żeby mieć kamo.
No przecież jest środkowa.
Ale nie, w tym.
A. Ale tak to teraz strzela więcej po prostu.
W, do widma. No wiem. Tak jak ja mogę na przykład upgrade'ować, żeby mój piąty tier strzelał jeszcze szybciej.
E, może dasz na tego, na pana znikacza balonów?
Dobra.
Dobra, e, gdzie on? O, pod zongiem się zgubił. Znaczy nie zongiem, tylko... Dobra. E,
Wincy.
ciach. Ciach.
Więcej strzałek, więcej.
O, o dobra, już zdech.
Ale super małpka. Strzelec rzutkowy zero zero zero. Świetna nagroda. Podobie mi się. Jakoś sobie jeszcze jakimś cudem radzimy z szybkimi.
No tak.
trzydzieści osiem tysięcy na milion. Tutaj trzydzieści... O, nawet szybko. Dobra, niech będzie on. O, przegrana?
Śmierć? Tak.
Tak.
No.
Zbiłem więcej.
E, e, trudno.
I ty wykorzyszczy-, wykorzystałeś umiejętność cztery razy, ja czterdzieści.
To ciekawie.
No co, ja miałem na przykład to ultra doładowanie, yy, to żeby więcej pieniędzy zarabiać, pożyczkę.
Dobra, ale to już wszystko na ten odcinek. Jeśli się podobało, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i pa.
No i dzień dobry.